Siemano, ale cześć, z tej strony Bartok. Dzisiaj nagrywam serię od zera do, do milionera w New Pet Simulator X. No to my, ja tutaj się z wami witam, mówię wam, żebyście zasubskrybowali i dali łapkę w górę mm, pod tym filmem i napiszcie swój nick w Robloxie, żebym mogła wam jakiegoś pecika przesłać. Możecie mnie zapraszać do znajomych. Mm. No i jeszcze, mm, jeśli chcecie, możecie napisać, jaki jest wasz najlepszy yy, pet w Pet Simulator. Więc żeby nie było. Dobra, no to ja już tutaj zaczynam sobie niszczę monetki. W ogóle wiecie, jak pokażę wam, jak, jak najszybciej stać się. Lecicie. Dobra, poczekajcie. Udajmy, że to jest początek. Dobra, lecimy. Raz. Jezu, stopera nie odpaliłem. Poczekaj. Poczekajcie. Dobra, lecimy. Sprawdzimy, w ile sekund tutaj, um, tutaj będzie mój się zapaliło. E, tutaj możecie sobie odebrać Advent Advent miejsce jeszcze krainy. I teraz bierzecie tutaj. Widzicie, to jest satysfakcjonujące i wam coś jeszcze bardziej satysfakcjonującego. Coś jeszcze bardziej satysfakcjonującego. Mam tutaj sobie jednego miliarda, miliarda. Kto by, kto by zbierał jeden miliard? Co nie? Ej, to jest, to jest w sumie nielogiczne. Kto by zbierał jeden miliard, czyli jakby jeden bilion? To, no w sumie jeden miliard to się mówi. Teraz nam dropnie, uwaga, uwaga, Johnny Owl! A ile jest na milionów procent? Eee, dwa przecinek trzy procent, więc nawet nie za dużo. Ja teraz zapomniałam, że ja dyski nie mam. No to teraz... No to tak mi się przed wam jakieś... No ja coś myślę, że jakieś dziesięć sekund sobie wbiliśmy. No jeszcze możecie potem, jak pozbieracie później całą tą krainę, o, no, to jest ogólnie mój pierwszy film, film z Robloxa. I teraz patrzcie, kolejna ręka w górę będzie. Tutaj sobie mojego pecika używam. Nie. I normalnie, uwierzcie mi, że mówiłem. Mówiłem. Dobra, tutaj. Tysiąc zabrał.
I teraz patrzcie. Wzięcie sobie teleport. Shopa. To patrzcie, patrzcie do shopa. Bo szopa ogólnie to jest chyba najlepsze miejsce do teleportowania się. Nie, to ja, ogólnie ja nie jestem taki słaby w Pet Simulator, bo mam, mam jeszcze inne pety. Mm. Tutaj sobie teraz odblokowywuję Trading Plaza i sobie coś kupię w tej Trading Plaza. Dobra, już nagrywamy dwie minuty. Ej, widzowie. Dwie minuty nagrywamy. Czyli jeszcze trzynaście minut do końca tego odcinka. No bo ja chcę jakieś piętnaście minut. No piętnaście minut może być dobrze. Żeby nie było jakoś tak za długo. No to ja sobie teraz idę na Trading Plaza. Trzy sloty, dobra. Ej, ile ten Huge Rock? dziewiętnaście milionów. Uuu, za drogo. Za drogo, za drogo, za drogo. dziesięć tysięcy? dziesięć tysięcy? dziesięć tysięcy on kosztuje, widzowie. No, dziesięć, widzowie, tysięcy? Lol. Ej, za dziesięć milionów, kurde, nie stać. Kurde. Ej! Exclusive egg. Exclusive egg. No to, ej, tutaj ktoś ma huge'a. Huge'a, huge'a, huge'a. Ej, ja wezmę z tym cztery x stand y, trade'a. Proszę, żeby on nie był tak, on nie jest. Albo żeby nie miał chociaż na znajomych. Proszę, cztery x. Gdzie ty jesteś? Dobra, jesteś, jest. Dobra, mogę, mogę, mogę. Ej, teraz Helesy, Hugę. Mam tutaj Jolly Penguin Wheel. Penguin Wheel. Co tutaj ludzie oferują? Dajcie to. Od razu. Ej, Balloon Cat za pięć milionów. Ej, dobra, ja chyba... Nie, to nie ma sensu. W ogóle ja pokażę wam też, jak zrobić, żebyście mieli swoje własne stanowisko. Zobaczcie. Widzicie tutaj, Edit Booth, te kolory i możecie... Ej, bo chyba tutaj mam... Co to trzeba mieć? Aha, trzeba mieć V I P-a. Ale zapomniałam, że ja na tym koncie nie mam V I P-a. A to trzeba, trzeba mieć. Donate. Jest tyle, The Void. Ma, The Monkey tyle kosztuje. To za Robuxy to kiedyś. Tutaj kalendar Advent. Hipomelon. I w ogóle ten hipomelon, hipomelon mi się najbardziej podoba. No dobra, zobaczmy, czy ktoś od nas kupi co. Za pięć bilionów ja sobie coś tam kupię. Jezu. Dobra, zobaczcie. jeden zero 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 zero. Ej, wiecie, że no coś patrz. Tu, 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 tu. Jak będziecie tak ciągle nawalali. O.
To będziecie mieli in, invite liczbę. Co jest? Co tam było? Powinniśmy, powinniśmy mieć invite liczbę i sprawdzimy, co się stanie, jak za tyle coś sprzedamy. Uwaga. Co to jest? Ej, to jest ten. To powinno być The Void. The Void. Franek! Dawaj trade'a. Franek. Ja już sobie szybko przygotuję komendę. A no. Trade. Ech, ech, ech. Se seria od zera do milionera. Jeszcze dziesięć minut, widzowie. Gifta nie mam. Bum, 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 bum. Redstone'a tam walimy sobie. Dobra, no to ja szybko lecę tutaj na zwykłego shopa, czy na spawna. I ze spawna lecimy do następnego kraju, a z nas- do następnego kraju z do następnego, a z następnego do następnego. To tak nie działa. Sub serwer event lucky, dobra. Fajnie, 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 fajnie. Prezentu Papello. No ja nie wiem, do tego to się to tepnąć. I teraz tutaj widzowie zostało czternaście minut. Nie. A dobra, sami potem zobaczycie, o co mi chodzi. Teraz sobie tutaj sobie będę tepanie. Ej, dobra, ja zrobię sobie jakieś upgrade, albo nie, bo mnie nie stać. W sumie i tak potem sobie zrobię nowe konto może. Ile już tych gwiazdek mam? osiem biliardów? Bilionów? Czy milionów? dziesięć dobiję. Dobiłem dziesięć milionów. Zrobię coś niemożliwego. jedenaście. Kolejna kraina i kolejnie muszę wydać swoje gemy. Niestety. Tak działa świat. Tak działa Pet Simulator. Ej, ile to ma? Ile to ma razy? Razy dwadzieścia pięć. To... Eee, dobra. Ile? Nie, widzowie, patrzcie, ile mam milionów. Cieszyłem się z jedenastu, a teraz <laughs> nawet się z tego nie cieszę. Dobra. Tutaj sobie prezentuję. Ej, szkoda, gdyby w każdym... Szkoda, że, że w każdej krainie ma...
Inne odcień monetek, czy inne monetki? I to się zaliczały tutaj, gdzieś tu, no. Tam w lewo, tam gdzie są moje monetki. Kolejne i kolejne, kolejne gemy, nie. W sumie tak nie przesadzam. Ej, dobra. Ja spróbuję zrobić rainbowa. Będę na to trzynaście, a nie, tam już miliony się zaczynają. A dobra. Jak zrobię mm, rainbowa, to będę jakimś... Aha, nie mogę, dobra. Jeszcze... Tutaj sobie gifcika odbierzemy. Pyk, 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 pyk. Kolejne gemy. Os. Kolejne gemy. Kolejna teleportacja. Dobra, lećcie moje peciki, lećcie. Jak chcecie, to możecie pi- pisać po to niki, żebym ja wam, żebym ja wam wysyłał pety. Jak chcecie, możecie oficjalnie dżemki, dżemki, dżemki <laughs> chciałem powiedzieć. Bez kitu dżemki chciałem powiedzieć. Frost Yeti. Yeti, kotleti, egg. Jak na razie <laughs> do końca filmu nie podbiję, żeby kto, jakiś pet był lepszy od tego Golden Jolly Titanic Cat. Kto by chciał, niech napisze w komentarzu, jakiego peta. Tun, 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 tun. Jakby co, mm, powiem wam, że ta gra się nazywa Pet Simulator X i jest na Robloxie. Każdy może sobie ją pobrać. Aha, bo ja biliony mam! Patrz tam, gdzie mam monetki, ile mam tego. Biliony już zbieram. Ej, dobra, a ja myślę już, że już mogę teleportować. Ej, nie gadaj, że ja już do Fantasy Worldu przejdę. Bez kitu do Fantasy Worldu. Nie gadaj, że ja rozwalę tą skrzynię. I będę bogiem, jak ja to rozwalę. Co? Ile ja tego dostanę? Trylion, dawaj, dobijamy do tryliona. No, do tryliona to nie dobiję. Dobra, do czterystu chociaż. To już się cieszę. O, dobra, prezent. To od razu wiem, że prezent będzie... Mm, będę wiedział w drugim koncie. Asia, Basia. Dobra. Um, no to ja jeszcze idę Fantasy Worldu. Yy, prezentuję. To jest tymczasowo tylko czterdzieści złotych.
To... Okej, jedenaście minut. No to cztery minuty, widzowie, i będziemy kończyć. Gadaj, że jeszcze przejdę do Fantasy World, bo już będę miał kolejny, kolejny poziom. Asia, Basia, Kasia, Mirek, Stevie. Może jeszcze za niedługo nagram film z Minecrafta, ale od razu będę mówił, że nie będzie. Dobra, już na tysiąc dostałem na początek, więc się cieszę. Dobra, ja wiem, że dostanę tutaj kolejny prezent. Od razu też zamówię. A to nie będzie bez prezentu. Trzy razy kończę. Ile tego jest? Pa, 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 pa. Jeszcze jedenaście minut dalej? Nie, dobra, już dwanaście. No, teraz nie, prezent. No, mówiłem, że to będzie. Tutaj sobie kolejny zbieramy. Dobra. E, jakby co, przypominam wam widzowie, że poczekajcie, bo ja muszę tam <laughs> najpierw dojść. Widzicie jakby tam te drzwi? To wy tam mogliście, możecie chyba tylko wejść w, jak będziecie mieli hardcore mode. Hardcore mode. I to mówiłem. Candy Island, proszę, żeby nie nie no, trzy i pół miliona, dobra. Ja idę na to. Wiem, wiem, że powinienem iść na lepszą, ale ja dlatego idę na tą, bo, bo, na to, bo no, tam ma wielką skrzynię. Aha, bo ją tak o sobie rozbijam. Tak o. Myślałam, że ja to będę długo rozbijał. Milion, tu, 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 tu. Kolejny. Wejdę na to. Uuu. Prezent na skrzyni. Sobie jeszcze tutaj po farmie, żeby nie było. Diamenty! Razy dwadzieścia pięć diamont! Chodźcie do mnie. Zmuszam was. Ile? Ile? Dobra, widzowie, jeszcze dwie minutki. Kolejny prezent, nie wierzę. Bez kitu zaraz. Trzeci prezent, ale na szczęście jednak nie liczą. Tutaj magiczny sposób. Tutaj tak. A tutaj ten portal. I plum! Dobra. I czy mnie teraz będzie stać na to? Na chaotic coś tam, coś tam Island. Na Candy Island wiem, że są takie fajne czekoladki. I powiem, akurat te, tutaj wiem, że tutaj gdzieś będzie prezent. Za czekoladką mm, będzie na bank prezent, za tamtą. Mm, za tą czekoladką będzie na milion procent prezent. Plum, mówiłem. Kurde, co mam tutaj gdzieś Czemu on się nie niszczy za dwa i dwa piętnaście milionów? Ej, tam jest wyspa! Samur... <gasps> Tam jest shop! E, dobra, ja chcę tam pójść. No, nie pójdę. Ja mogę tego lizaka zniszczyć, kurde. I fajnie by było, gdyby tego drewniak nie było. E, dobra, no to widzowie, ja zaraz się będę z wami żegnał. W sumie muszę już, już się z wami żegnać. Żegnajcie widzowie, trzymajcie się. Jeszcze przypominam wam, że mam konfetti na trzydzieści subskrypcji. I mówię wam do widzenia i następna seria będzie na dziesięć łapek w górę. To trzymajcie się z nami. Elo, elo, trzy, dwa, zero.